W Koniakowie do 19 sierpnia trwają Dni Koronki Koniakowskiej. Co w ramach tego pięciodniowego święta można było zobaczyć i w jakich wydarzeniach do niedzieli jeszcze będzie można uczestniczyć, rozmawialiśmy z Lucyną Ligocką-Kohut z Gminnego Ośrodka Kultury w Istebnej.
Co jak co, ale koronki to jest nasza chluba i nasza wizytówka i to nas w świecie promuje i my również chcemy promować, dlatego te Dni Koronki są dla nas niezwykle ważne.
Czy koronczarstwo się rozwija?
Koronczarstwo się rozwija, może tak, nie zamiera. O, i to jest najistotniejsze dla nas i chyba dla koronczarek. Są chętne, jest ponad 1000 koronczarek, które aktywnie heklują, bo szydełkowanie po naszemu, tutaj po koniakowsku, to jest heklowanie. Koronczarki heklują. W Gminnym Ośrodku Kultury znajduje się przepiękna wystawa koronek koniakowskich, między innymi w Muzeum Koronki, w Galerii Naszańca w Koniakowie, gdzie się odbywają właśnie całe dni koronki. Koronki można cały rok zobaczyć, nabyć, kupić, zamówić, ale i nie tylko serwety, bo powstają piękne suknie, jak widać dzisiaj prezentuję taką sukienkę, ale na zakończenie Dni Koronek mamy przygotowane coś specjalnego, czyli właśnie pokaz mody koronkowej, gdzie będzie można zobaczyć oprócz serwet przez całe 5 dni właśnie suknie, bluzki, spódnice, coś pięknego i coś niesamowitego. Obchodzimy jubileusz 300 lat Koniakowa. I chcieliśmy zrobić te koronki, Dni Koronki atrakcyjniejsze niż dotychczas. Stąd dzisiaj rozpoczęcie promocją płyty Trąbita na Groniu, wydana przez Tadeusza Rudzkiego, jedynego w tym momencie budowniczego trąbit, który codziennie gra i podtrzymuje tą muzykę pasterską w naszej gminie i w Koniakowie. Natomiast jutro jest Dzień Pasterski, Dzień Rumuński. Piotr Kohut, który szykuje się na redyk po całych Karpatach z Rumunii do Koniakowa. Między innymi zaprosił właśnie do nas pasterzy z Rumunii i kapelę z Maramures, która jutro będzie się prezentowała. Dodatkowo będzie prezentacja właśnie tradycji pasterskiej, serów, buncu, oscypków.
Piątek natomiast czeka nas stolarski dzień. Stanisław Zawada, taki stolarz najwyższego fachu z Koniakowa, zorganizuje właśnie pokaz ciesielstwa, stolarstwa. Będzie można zobaczyć wyrób gontów, składanie tradycyjne domów, ściany, myszenia, pokazy, więc bardzo ciekawie, coś właśnie od takiej strony rzemieślniczej i ciesielskiej będzie można poznać. W sobotę koncert Zakopower w ramach Dni Koronki, który odbędzie się w Istebnej, a w niedzielę zakończenie Dni Koronki rozstrzygnięciem konkursu na najpiękniejszą koronkę koniakowską, która się przez całe 5 dni odbywa w Muzeum Koronki u pani Zuzanny Gwarek i tam każdy turysta zwiedzający muzeum może oddać głos na koronkę, która mu się najbardziej podoba. A więc zapraszam serdecznie, bo żeby docenić te koronczarki i wybrać każdy z nas może, a więc warto przyjść. W niedzielę również będzie odsłonięcie mozaiki, która powstanie wykonana przez Justynę Łodzińską na Starej Strażnicy w Koniakowie, zaraz przy drodze, aby upamiętnić właśnie ten jubileusz 300 lat Koniakowa. Nasza artystka z Koniakowa, Justyna Łodzińska, postanowiła wykonać ogromną mozaikę, której odsłonięcie nastąpi w niedzielę. A więc również zapraszam serdecznie i pokaz mody, o którym już wspominałam, koronek koniakowskich, pięknych bluzek, sukien, ale będzie też coś dla panów, bo wiemy, że te stringi i bielizna chyba najbardziej interesuje panów i też się pojawią.